Dobry wieczór, Anna Rabcewicz-Wiśniewska, zapraszam na Panoramę Lubelską w sobotę. Zobaczmy, co dzisiaj przed nami. Inauguracja polskiej prezydencji w Radzie Unii Europejskiej. Zimowa aura w regionie, apel o rozwagę na drodze. Kolejne ognisko wścieklizny w regionie. Bezpieczeństwo Europo to hasło polskiej prezydencji w Radzie Unii Europejskiej. Wczoraj Polska oficjalnie rozpoczęła półroczne przewodnictwo. Jakie więc szanse stoją przed naszym krajem w związku z prezydencją i jakie może mieć to przełożenie na nasz region? O tym Marcin Otto.
W taki sposób wczoraj w Teatrze Wielkim Operze Narodowej oficjalnie zainaugurowano polską prezydencję w Radzie Unii Europejskiej. Premier Donald Tusk podkreślił w swoim przemówieniu, że Europa ma szczęście, że w tym bardzo trudnym momencie naszej historii to Polska będzie wypełniała misję prezydencji.
Ale ja też wiem, że wokół Unii Europejskiej tak wielu ludzi błaga historię, żeby też mogli dostąpić tego, tej satysfakcji. My w Polsce dobrze wiemy, że trzeba odnaleźć w sobie i siłę, i nadzieję, i wiarę we własne siły, i trzeba odnaleźć na nowo sens wolności, sens tego wszystkiego, czym jest Europa, do czego tęsknią tak naprawdę narody na całym świecie.
Eksperci wskazują, że Europa stoi przed wieloma wyzwaniami. Z punktu widzenia naszej prezydencji jednym z najważniejszych jest bezpieczeństwo. Wszystko to w obliczu rosyjskiej agresji na Ukrainie i zagrożeń hybrydowych ze strony Federacji Rosyjskiej i jej sojuszników.
I kwestie obrony, ale i kwestie energetyczne, bezpieczeństwa żywnościowego, myślenie o przestrzeni geopolitycznej zmieniającej się w Europie, to znaczy co z Ukrainą, jak włączyć Ukrainę w obszar więzi euroatlantyckich.
Polska wyznaczyła siedem priorytetów swojej prezydencji. Z perspektywy województwa lubelskiego najważniejszymi są zdolność do obrony, ochrona ludzi i granic, odporność na obcą ingerencję i dezinformację, a także konkurencyjne i odporne rolnictwo.
Chcę powiedzieć, że polska prezydencja jest po to, żeby wykorzystać naszą narodową mądrość, nasze narodowe doświadczenie. I jeśli mówimy dzisiaj, o czym będziemy przez całe te sześć miesięcy i mówić, i co będziemy robić, że tak ważne jest dla Europy i dla mojej ojczyzny bezpieczeństwo, konkurencyjność, Innowacyjność.
Przedstawiciele P I T zaznaczają, że bez wątpienia prezydencja jest dla Polski szansą. Mają jednak obawy, czy rząd Donalda Tuska ją wykorzysta.
To zależy od rządu, w jaki sposób będzie wykonywał tą prezydencję. Tylko, czy to będzie tylko administrowanie i tworzenie agendy pod obrady Rady Unii Europejskiej, czy też będzie kreowanie pewnych, pewnych rzeczy korzystnych dla Polski, a także korzystnych dla całej Europy.
Posłowie opozycji wskazują też, że okres polskiej prezydencji wypada w okresie kampanii wyborczej, co według nich może mieć wpływ na jej kształt.
W tej chwili wszystko to, co chcą usłyszeć obywatele, to najprawdopodobniej usłyszą i te działania będą po prostu pozorowane, a nie realne.
Jak jednak przekonują przedstawiciele koalicji rządzącej, prezydencja Polski w Unii Europejskiej nie będzie miała politycznych barw.
Cała prezydencja nastawiona na, jest na szeroko rozumiane bezpieczeństwo wewnętrzne, zewnętrzne, bezpieczeństwo obywateli, granic, ale też bezpieczeństwo gospodarcze, bezpieczeństwo mm, związane z rolnictwem, szeroko rozumiane bezpieczeństwo.
Polska formalnie objęła przewodnictwo w Radzie Unii Europejskiej pierwszego stycznia, co oznacza, że do końca czerwca będzie odpowiedzialna między innymi za ustalanie porządku obrad posiedzeń poszczególnych jej gremiów oraz prowadzenie negocjacji w gronie państw członkowskich. Polska sprawuje prezydencję po raz drugi. Pierwszy raz nasz kraj przewodził pracom krajów członkowskich w drugiej połowie dwa tysiące jedenastego roku.
Nie tylko bezpieczeństwo zewnętrzne i ochrona klimatu, ale także zdrowie. To jeden z priorytetów polskiej prezydencji w Radzie Unii Europejskiej. W planach jest wsparcie w produkcji czy dostawie leków, a także rozwój cyfryzacji. To z kolei może doprowadzić do krótszych kolejek w przychodniach czy szpitalach.
Polscy politycy będą analizować systemy opieki zdrowotnej działające w całej Unii Europejskiej. W ten sposób zostaną wypracowane mechanizmy, z których będą mogły korzystać przychodnie i szpitale we wszystkich krajach wspólnoty. Korzyścią mają być krótsze kolejki i poprawa jakości opieki nad pacjentami. Zarys takich planów jeszcze w grudniu zapowiedziała minister zdrowia Izabela Leszczyna.
Zdrowie psychiczne dzieci i młodzieży w kontekście nowych wyzwań cywilizacyjnych, w kontekście social mediów, w kontekście cyfrowych innowacji. I chcemy tu zwrócić uwagę zarówno na szanse, jak i zagrożenia.
W sumie filary w obszarze polityki zdrowotnej mają być trzy. Mowa także o promocji ochrony zdrowia i cyfryzacji.
Nowe projekty, nowe konkursy ofert dla szpitali, żeby było i bezpieczeństwo to cyfrowe zabezpieczone, jak również żeby można było korzystać z nowych technologii medycznych, właśnie cyfrowych, pełna dokumentacja medyczna cyfrowa, ale także wsparcie chociażby opisu badań radiologicznych przez, przez sztuczną inteligencję.
Te zapowiedzi zbiegają się w czasie z problemami znanymi w całej Unii Europejskiej. Chodzi o nieodwoływane wizyty lekarskie.
Tylko w okresie od pierwszego stycznia do końca sierpnia ubiegłego roku potwierdzono ich prawie osiemset tysięcy. Przez cały rok na umówioną wizytę według szacunków nie przyszło nawet milion czterysta tysięcy osób. W tym przypadku rozwiązaniem także jest cyfryzacja.
Wdrażamy pilotaż centralnej e-rejestracji. Chcemy, chcemy, żeby ta e-rejestracja działała w Polsce jak najszybciej, żeby było widać, gdzie są wolne jakie miejsca. Natomiast co do pacjentów, chcemy informować pacjentów, tak jak jest to w niektórych prywatnych jednostkach, przypominać im o wizycie w formie es em esu na przykład.
Podobne rozwiązania za sprawą polskiej prezydencji mogą być oferowane publicznym podmiotom działającym w Unii Europejskiej. Filip Karman, Panorama Lubelska.
Sprawdzamy teraz sytuację na drogach. Choć w regionie opady śniegu ustały, to nawierzchnie nadal miejscami są śliskie, a co za tym idzie, warunki dla kierowców i pieszych nie należą do korzystnych. Policja apeluje o ostrożną jazdę.
Policja apeluje o ostrożność i ostrzega, że w niektórych miejscach na drogach lokalnych i wojewódzkich nadal jest ślisko. Miejscami może jeszcze zalegać śnieg, a nawet błoto pośniegowe. Panujące na drogach w regionie warunki tylko wczoraj doprowadziły do ponad sześćdziesięciu zdarzeń drogowych. Przyczyną większości była nadmierna prędkość na śliskiej nawierzchni. Bezpieczeństwo zależy tylko od nas i podczas zimowej aury przede wszystkim powinni uważać kierowcy i zdjąć nogę z gazu. Także piesi powinni zachować szczególną ostrożność nie tylko na chodnikach, ale przede wszystkim w okolicach przejść dla pieszych. Tu trzeba upewnić się, czy na pewno kierujący zdąży wyhamować, a więc stosowanie zasady ograniczonego zaufania.
Wścieklizna nadal groźna w województwie lubelskim. W powiecie hrubieszowskim potwierdzono kolejne trzydzieste szóste ognisko tej choroby. Zakażony został lis. O skali problemu w regionie Filip Karman.
Zaskoczeniem niestety nie jest lokalizacja, bo ten trzydziesty szósty przypadek wścieklizny został stwierdzony w powiecie hrubieszowskim. Chodzi konkretnie o miejscowość Alojzów w gminie Werbkowice. To ognisko dotyczy lisa, mowa więc o zwierzęciu wolno żyjącym.
Na terenie posesji został znaleziony martwy lis. Na ciele miał ślady pogryzienia. Na terenie posesji było utrzymywanych pięć psów. Decyzją powiatowego lekarza weterynarii w Hrubieszowie zostały one uśmiercone, wczoraj przewiezione do Zakładu Higieny Weterynaryjnej. Psy te nie posiadały aktualnych szczepień przeciwko wściekliźnie. Ze względu na wystąpienie trzydziestego szóstego ogniska obszar zagrożony ulegnie zwiększeniu. Nadal rozporządzeniem wojewody obowiązuje nakaz szczepienia na terenie zagrożonym kotów, no i oczywiście ustawowy obowiązek szczepienia psów.
Przypomnę tylko, że obszary zagrożone zostały wyznaczone na terenie pięciu powiatów. Chodzi między innymi o Hrubieszowski, Zamojski czy Krasnostawski. Jest też reakcja wojewody lubelskiego. On zwrócił się z apelem o przeprowadzenie akcji masowych szczepień po stronie ukraińskiej. Nie ulega wątpliwości z racji tych przypadków stwierdzanych w Polsce, że większość z nich pochodzi właśnie zza wschodu. Musi to być akcja masowo skoordynowana, ponieważ będzie Budziła czy wzbudzała alerty. Chodzi o podrywanie myśliwców polskich i sojuszniczych. Akcja masowych szczepień byłaby związana z rzucaniem szczepionek z samolotów, stąd właśnie te ostrzeżenia, o których mówiłem. Wojewoda lubelski zwrócił się z takim właśnie apelem do ministra rolnictwa. Formalnie to minister będzie przekazywał go dalej zarówno do organów unijnych, jak i służb ukraińskich. Nie wiadomo, kiedy taka akcja masowych szczepień mogłaby się rozpocząć, bo takie informacje do wiadomości publicznej nie zostały podane.
To jest główne wydanie Panoramy Lubelskiej. Zobaczmy, jakie tematy jeszcze przed nami. trzydzieste trzecie Mistrzostwo Polski w snookerze. Szczodrakowe zwyczaje w karczmiskach. Koniec starego i początek nowego roku to czas podsumowań. Swój bilans zrobiła też Komenda Wojewódzka Policji w Lublinie. Tylko w ubiegłym roku na policyjne projekty przeznaczono blisko osiemdziesiąt milionów złotych. W sumie zrealizowano piętnaście inwestycji, z których sześć zostało zakończonych, a dziewięć jest ciągle w realizacji.
W czerwcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku otwarto nowy posterunek w Niedrzwicy Dużej. Siedziba policji wróciła do gminy po piętnastu latach.
Pewnie, że brakowało. To jest duża gmina i dobrze, że jest.
Bardzo, naprawdę bardzo brakowało.
Posterunek policji w Niedrzwicy Dużej to jedna z wielu inwestycji, jakie przeprowadziła Komenda Wojewódzka Policji w Lublinie w minionym roku. Do użytku zostały oddane między innymi zamiejscowe siedziby Kompanii Oddziału Prewencji Policji w Białej Podlaskiej i Zamościu.
Tutaj warto podkreślić, że ta inwestycja ma charakter bardzo strategiczny, ponieważ każdy wie, jak cenny jest czas dotarcia w rejon przygraniczny, a także szybkie dotarcie na miejsce interwencji.
W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku Komenda Wojewódzka Policji w Lublinie realizowała piętnaście zadań inwestycyjnych, z czego sześć zostało zakończonych, a dziewięć jest kontynuowanych.
W dalszym ciągu kontynuowany jest rozbudowa nowego koszarowego budynku dla Oddziału Prewencji Policji w Lublinie, dla lubelskich kontrterrorystów, a także zarządu w Lublinie Centralnego Biura Zwalczania Cyberprzestępczości. Na wykończeniu jest budowa Komisariatu Policji w Kraśniku. Tutaj w lutym planowany jest odbiór tego nowoczesnego komisariatu. Trwa także budowa nowego komisariatu Policji w Lublinie przy ulicy Walecznych.
Tylko w ubiegłym roku na inwestycje w lubelską policję przeznaczono prawie osiemdziesiąt milionów złotych. Pieniądze pochodziły z budżetu państwa.
Lubelskie Towarzystwo Naukowe przyznało nagrodę imienia profesora Edmunda Prosta za dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Jej laureatem został profesor Dariusz Skórczewski za monografię Fantazmaty skolonializowanych Polaków Studio Tożsamości Kulturowej.
Porusza ona bardzo ważne w humanistyce zagadnienia przemian Tożsamości kulturowej zarówno Polski, ale nawet Europy Środkowo-Wschodniej w okresie od, od dziewiętnastego do początków dwudziestego pierwszego obecnego wieku. No i przemiany te autor wnikliwie analizuje na podstawie nie tylko utworów literackich, ale także seriali telewizyjnych.
Moje badania, chociaż jestem literaturoznawcą, dotyczą także kultury popularnej, dotyczą także filmu, serialu, powieści dla młodzieży. Starałem się uporać z tym wszystkim, co pamiętam także częściowo z lat własnej młodości, z takimi dziełami, które no, wyznaczyły marszrutę intelektualną i poszukiwania mojego pokolenia. Zadając sobie wciąż pytanie, w jaki sposób te teksty kultury, na nich odcisnęły się pewne ideologiczne, y, związane z polem władzy odniesienia, w jaki sposób one były zdeterminowane brakiem suwerenności Polski.
Procedura wyboru laureata jest wieloetapowa, a ostateczną decyzję podejmują przedstawiciele lubelskich uczelni publicznych w tajnym głosowaniu. Profesor Skórczewski to literaturoznawca, historyk i teoretyk literatury. Jest dziekanem Wydziału Humanistycznego K U L. Nagrodę imienia profesora Prosta przyznano po raz dwudziesty trzeci. Zbliża się święto Trzech Króli, kończy się okres świąteczny. Wśród tych świątecznych zwyczajów są szczodraki. To szczególny rodzaj kolędowania, a także zwyczaj obdarowywania kolędników ciasteczkami, które właśnie nazywane są szczodrakami.
Szczodraki to nie tylko specjalne wypieki, ale także pieśni życzące dla gospodarzy, które składali zazwyczaj młodzi chłopcy.
Przychodzili pod dom, wywoływali gospodarzy, informowali, kim są i w jakim celu oczywiście przyszli i składali życzenia. I tutaj te życzenia mogły być składane w formie takich krótkich formuł słownych, ale też były śpiewane. Starano się układać za każdym razem, często to były nowe takie formułki stosownie do osoby, do której były te teksty dedykowane, komu były te życzenia składane.
Tę tradycję kolędowania podtrzymują panie z Koła Gospodyń Wiejskich Bez Granic w Karczmiskach.
To jest taka nasza lokalna tradycja, bo nawet w sąsiednich wsiach naszej gminy jest ona nieobecna. I to pozostaje. W dalszym ciągu kultywujemy my tą tradycję, ale też nasze dzieci, nasze wnuki, bo już po południu piątego stycznia Będąc na ulicach naszej wsi, da się słyszeć tą szczególną obrzędową pieśń.
Lotały ptoszki, lotały, Pana Jezusa szukały. Gdzie się Pan Jezus narodził, do piekła dróżkę zagrodził.
Za życzenia kolędnicy otrzymywali szczodraki. Te świąteczne ciasteczka w karczmiskach wypiekane są zwykle na piątego stycznia, czyli na Wigilię Trzech Króli.
Ciasteczka te to jest rodzaj takiego rogalika pieczonego, drożdżowego, pieczonego w karczmiskach z burakami cukrowymi. I ten rodzaj pieczywa został wpisany na ministerialną listę produktów regionalnych jako karczmiski szczodrok.
Zwyczaj szczodraków to staropolska tradycja. Rozpoczyna się w drugi dzień świąt Bożego Narodzenia i trwa do święta Trzech Króli. Czas, w którym trwała kolęda, nazwano Szczodrymi Dniami.
Krewka z niego kapała, święta Maria płakała. Przybieżeli anieli i tę krewkę zabrali. Zabrali ją do raju, gdzie Dusecki siada.
A teraz inny pomysł na wartościowe spędzenie wolnego czasu, zwłaszcza gdy pogoda nie sprzyja, czyli czas na planszówki. Niezliczone tytuły kuszą graczy na różnym poziomie i grupy o różnej liczebności. Dziś na wspólne ogrywanie planszówek zapraszała lotna młodzież ze Świdnika. Był tam też Emil Paliwoda.
Polecam Państwu myślenie o grach planszowych jako o tworzeniu pewnych światów i ich przemierzaniu. Czasem wydaje się, że wyobraźnia potrzebna jest nieco większa niż przy innych rozgrywkach, zwłaszcza kiedy mamy do dyspozycji tylko karty. Tak jest w przypadku choćby gry Magic the Gathering, o której opowie nam Maciek. Te karty przenoszą nas faktycznie do jakiegoś nieznanego świata?
Według początkowych zasad każdy z graczy był planeswalkerem, czyli czarodziejem władającym magią z danych krain i przyzywającym potężne kreatury, żeby walczyć z innymi planeswalkerami.
Czy to jest trudna gra?
Podstawowe zasady są bardzo proste i można nauczyć się w jakieś pół godziny, może mniej. Natomiast jeżeli mamy gracza, który chce więcej osiągnąć, zasady pozwalają wejść coraz głębiej i głębiej niczym góra lodowa.
Wtedy ile na rozgrywkę potrzebujemy czasu i ilu osób najlepiej?
My zazwyczaj gramy w formacie czteroosobowym o nazwie Commander i zazwyczaj rozgrywka trwa około godziny, półtorej. Zdarzają się takie większe gry po cztery godziny nawet, więc
Jest jak sobie czas zająć. Czas zająć można też podróżą pociągiem po Europie, niekoniecznie do pociągu wsiadając, choć gra wsiąść do pociągu, wsiadanie właśnie sugeruje. Na czym polega, to już pytanie do Kamila. Cześć, co to za gra?
Dzień dobry. Y, Gra polega na tym, że budujemy własne y, linie kolejowe, stacje, takie jak tu, albo no, po prostu podróżujemy.
Bardzo to skomplikowane, jeżeli chodzi o zasady.
Zasady można się nauczyć w około pół godzinki, jeśli ktoś się szybko uczy, bo jeśli ktoś się wolno uczy, no to oczywiście wolniej.
Ile czasu ta gra potrafi zająć?
Y, No, t- zależnie od tego, ilu graczy mamy. No, nie pamiętam dokładnie ile, ale gra naprawdę faj, fajnie, czas upływa naprawdę szybko.
Oczywiście mapa Europy wszyscy znamy, to jest jak najbardziej rzeczywista kraina. Zupełnie odwrotnie niż kraina z cyklu Dungeons and Dragons, tak chyba możemy powiedzieć. I znowu znajdujemy Maćka, tym razem nad planszą do gry Talizman, Magia i Miecz. To wygląda bardzo skomplikowanie, ale wcześniej ustaliliśmy, że to chyba najprostsza z gier, o których nam opowiadacie.
Tak, y, poziom skomplikowania gry na dobrą sprawę można porównać do Monopolii. Rzucamy kością, przesuwamy pionek w lewą stronę lub prawą i odkrywamy, co czeka naszych bohaterów.
Tytułów tutaj w Centrum Usług Społecznych w Świdniku jest zdecydowanie więcej, na różnym stopniu zaawansowania. Kto dziś nie zdążył, jak najbardziej jego strata, ale okazja otwiera się kolejna już za dwa tygodnie. Zapraszamy, polecamy.
A tymczasem w Lublinie trwają trzydzieste trzecie Mistrzostwa Polski w snookerze. I choć areną zmagań jest stół bilardowy, to zasady tej gry z samym bilardem nie mają wiele wspólnego. Zmagania finałowe będzie można obejrzeć już szóstego stycznia na antenie T V P Sport, a także na żywo w studiu T V P trzy Lublin.
Do tej gry wykorzystuje się dokładnie dwadzieścia dwie bile, piętnaście koloru czerwonego, sześć kolorowych i jedną koloru białego. W uproszczeniu zadaniem gracza jest uderzyć bilę białą, aby skierowała inne bile do kieszeni. Każda bila poza białą jest odpowiednio punktowana. Wygrywa ten gracz, który na koniec gry będzie mieć na swoim koncie najwięcej punktów. Tak w skrócie można opisać zasady gry w snookera. Aha, są jeszcze faule.
No na przykład jeden z zawodników uderza drugiego, czy popycha, żartuje. Faule głównie polegają na tym, że na przykład biała może wpaść do kieszeni, kiedy oczywiście nie chcemy, żeby biała wpadała, tylko żeby wpadały czerwone albo kolorowe, kiedy przychodzi na nie czas. E, oprócz tego może to być na przykład dotknięcie jakiejś bili rękawem.
O snookerze mówimy nieprzypadkowo. W Lublinie trwają trzydzieste trzecie Mistrzostwa Polski w tym sporcie.
Dzisiaj drugi dzień fazy grupowej. Po dzisiejszym dniu poznamy szesnastu najlepszych zawodników mistrzostw. Jutro faza ostatnia szesnastka, ćwierćfinały.
W poniedziałek półfinały, finał.
Do Kosiego Ogrodu przyjechali gracze z całej Polski. Są seniorzy, jak i juniorzy.
Staram się to traktować jak normalny, zwykły turniej, nie jakoś nie wiadomo jak specjalnie, że to wyjątkowe Mistrzostwa Polski są, to będę coś innego robił, po prostu staram się traktować jak kolejne zawody.
Ciężko, żeby jak najlepszy wynik osiągnąć w tym turnieju.
Czyli masz duże aspiracje.
Chciałbym teraz na pewno dzisiaj wywalczyć awans sobie z grupy i zobaczymy, jak ułoży się faza pucharowa.
Czyli dużo treningów, dużo, dużo pracy.
Tak.
Mistrzostwa Polski to szansa, żeby zaistnieć i dostać się do kadry narodowej. To otwiera szansę na udział w rozgrywkach międzynarodowych.
Zawodnicy grają pod największą presją. Tutaj stres odgrywa no, duże, dużą rolę i można zaobserwować u tych nowych zawodników, którzy się pojawili w tych mistrzostwach. Tutaj no, mogę śmiało powiedzieć, że mamy naprawdę paru fajnych młodych chłopaków, młody narybek, który za dwa trzy lata może zastąpić tą starą taką kadrę, która walczy naprawdę bardzo nieźle.
Emocje związane ze snookerem dopiero się rozkręcają. Ich finał będzie można obejrzeć na antenie T V P Sport szóstego stycznia o godzinie trzynastej czterdzieści pięć, a także na żywo w studiu T V P trzy Lublin.
Do czego oczywiście zachęcamy. A jeśli chodzi o sportowe dokonania lubelskich drużyn, to zwycięstwem dla siatkarzy Bogdanki Luk Lublin zakończyło się wyjazdowe spotkanie ze Skrą Bełchatów. Łatwo nie było, ale lublinianie odwrócili losy meczu i wygrali trzy do dwóch. Dobrze spisały się też piłkarki ręczne M K S-u Funflor Lublin, które także na wyjeździe pokonały Sośnicę Gliwice trzydzieści pięć do dwudziestu dwóch. O sporcie na antenie T V P trzy Lublin na pewno jeszcze w ten weekend Państwo usłyszą. U nas za chwilę prognoza pogody i Marta Gogłoza, a nasz wieczorny serwis o dwudziestej pierwszej trzydzieści. Dziękuję i zapraszam.